Dzisiaj wymiana wahaczy Renault Koleos 2009 rok. Tak wygląda wahacz. Tak, tu mamy śrubkę na klucz 18. Tą i tą klucz 21. Łącznik stabilizatora będziemy musieli odkręcić klucz 19 po to, żeby nam spokojnie dostęp mieć do tej śruby. A sworzeń wahacza mamy tu, klucz 18. Odkręcamy całość i co? I bawimy się. Bardzo pomocnym narzędziem jest taki klucz. Akurat kupiłem kiedyś gdzieś, mega okazja była na Allegro. Zestaw Yato. Fajne, idealne do odkręcania amortyzatorów, choćby takich łączniczków, bo do środka sobie wsadzamy imbuska i wszystko elegancko działa. Dobra, bierzemy się za tamtą śrubę i za tamtą.
O, no dobrze. Ktoś kiedyś gdzieś śrubki smarował, to fajnie zeszły. Sworzeń wahacza.
No i zawiła się. Tak wygląda stworzenie. O, luz masakryczny. Tu tuleja cała wyrąbana, ta też cała sporciała. No, niestety, tak bywa. Jest pora na nowy. Nowe marki Febi. Taki mamy numer. A sobie zaraz posiekamy tylko gwinty. Tu przeczyścimy.